Cześć, witam wszystkich w drugim filmie, obiecanym zresztą, który będzie w pełni dotyczył trendów na nadchodzący sezon wiosna-lato 2016. W pierwszej części skupiłam się głównie na ubraniach, które będą totalnymi hiciorami nadchodzącego sezonu. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji zobaczyć tego filmu, to Was tutaj odsyłam. Natomiast w dzisiejszym filmie chciałabym się skupić głównie na butach, torebkach oraz dodatkach, które będą totalnymi must-have'ami sezonu. Więc jeśli jesteście ciekawi, co to za rzeczy, zostańcie ze mną do końca. W tym roku do łask wrócą takie buty jak oksfordki, z czego osobiście bardzo się cieszę, bo posiadam takie buty w swojej kolekcji. Są to buty wiązane, które są takim odzwierciedleniem wygody. Natomiast powrócą one w tym sezonie zarówno w takiej klasycznej odsłonie, jak i takiej bardziej podrasowanej. Będą one występować naprawdę w dużej mierze na takiej podwyższonej podeszwie, platformie, która zresztą również będzie bardzo modna w tym sezonie. Mówiąc o platformach, to spotkacie się z nimi właśnie przy okazji wspomnianych przeze mnie przed momentem oksfordek, ale także sandałów czy butów na obcasie, które będą właśnie z przodu posiadały taką mniejszą czy większą platformę. Pomimo tego, że właśnie ten akcent nadaje butom ogromnej ciężkości, nie zrażajcie się. Wiem, że może być właśnie to bardzo problematyczne, z czym później takie buty połączyć, żeby ta stylizacja nie wyglądała tak ciężko i żeby Was nie przytłoczyła. Poszukacie jakichś inspiracji w internecie, może jednak zdecydujecie się i skusicie właśnie na tego typu buty z platformami. Kolejnym hitem będą z pewnością klapki, które pojawią się naprawdę w różnych odsłonach. Będą klapki płaskie, będą klapki na obcasie z wolnym palcem, ale także zabudowane. Takie, które będą miały stonowaną kolorystykę, ale również takie mega szalone, designerskie, wielokolorowe, na które się ja osobiście raczej nie skuszę. Tak samo raczej nie skuszę się na właśnie klapki, które są płaskie, bo one mogą wyrządzić naprawdę wielką krzywdę sylwetce. Jeśli już, to właśnie zaopatrzę się w klapki, które będą miały wolny palec oraz jakąś taką wyższą podeszwę. Jeśli chodzi właśnie o tego typu buty, to sądzę, że będą one naprawdę znakomitą opcją, jeśli chodzi o jakieś letnie wyjścia, letnie spacery. Zresztą tego typu buty pojawiły się już w zeszłym roku i szczerze powiedziawszy raczej nie przyjęły się one jakoś świetnie. Natomiast ja osobiście sądzę, że w tym sezonie istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że wiele z Was się właśnie na nie skusi.
Wiązane buty, czy to sandałki, czy jakieś czółenka będą również widoczne w tym sezonie, więc jeśli posiadacie takie w swojej garderobie, w swojej kolekcji, to koniecznie się ich nie pozbywajcie, ponieważ będą one nadal modne w tym roku i będzie dostępnych naprawdę multum nowych modeli właśnie w sieciówkach i to w bardzo przystępnych cenach, więc jeśli takich nie macie, to koniecznie się musicie w nie zaopatrzyć, bo nie wyobrażam sobie, szczerze powiedziawszy, w tym sezonie dziewczyny, która nie będzie mieć właśnie wiązanych butów. Ten model buta może się na pierwszy rzut oka wydawać taki, że tak powiem, babciny. Moim zdaniem będzie on jednak totalnym numerem jeden, jeśli chodzi o ten sezon wiosna-lato 2016. Między innymi ze względu na to, że jest już totalnie lansowany przez blogerki modowe, zarówno zagraniczne, jak i polskie. Mówię tutaj o takich balerinach z okrągłym czubkiem na dość niskim obcasie. Znajdziecie je obecnie między innymi w Topshopie, w Zarze czy w H&M-ie, czyli są one ogólnie dostępne, wykonane głównie z zamszu bądź ze skóry. Wydaje mi się, że naprawdę w fajny sposób wysmuklają stopę, wyglądają, prezentują się na niej naprawdę świetnie. Jeśli natomiast chodzi o połączenie tego typu buta ze spódnicą, myślę, że będzie się ono prezentowało gorzej, aniżeli połączenie właśnie tych balerin na niskim obcasie ze spodniami na przykład 7/8. Naprawdę szybciutko zahaczę jeszcze o dwa typy butów. Mam tutaj na myśli takie sneakersy, trampki w kolorze nude, czy to Pumy, New Balance, wszelkiego rodzaju slip-ony. Naprawdę zwróćcie na nie uwagę w tym sezonie, ponieważ będą one naprawdę hot. Natomiast drugi model, o którym chciałabym wspomnieć, są to takie botki z takim naprawdę głębokim wcięciem z przodu, które niesamowicie, uwierzcie mi, niesamowicie wysmukla stopę. Widziałam tego typu buty w sklepie Dizzy, w Wojasie oraz w sklepie Carini, który jest reklamowany przez Maję Sablewską. Zresztą pierwszy raz widziałam właśnie te buty na jej stopach i wyglądały naprawdę bosko. Naprawdę, dziewczyny, zachęcam Was, żebyście się skusiły na tego typu buty, bo Wasze nogi będą po prostu sięgać do nieba. Ja z pewnością się w tym sezonie na takie skuszę. Pokrótce teraz omówię torebki, które będą modne na wiosnę, lato 2016. I jako pierwsze chciałabym tutaj wspomnieć model tak zwaną mini torebkę, która będzie mieściła tylko i wyłącznie Wasz telefon oraz, nie wiem, jakieś karty kredytowe czy jakieś Wasze dokumenty. Powiem Wam, że to jest naprawdę świetne wyjście, bo ja coraz częściej rezygnuję właśnie z brania zbędnego balastu ze sobą i stawiam właśnie na jakąś najmniejszą torebkę, którą obecnie posiadam w swoich zasobach. Wkładam tam tylko i wyłącznie, nie wiem, telefon, pieniądze, właśnie niezbędne dokumenty. Idę na miasto i nie muszę ciągnąć ze sobą po prostu wszystkiego. A pamiętajcie, kobieca torebka zmieści wszystko, więc nawet jeśli weźmiecie i zdecydujecie się na taką małą, to ona również Wam wszystko zmieści. Drugim rodzajem torebek, który chciałabym przytoczyć, są to torebki, które są tak zwanymi workami.
One zmieszczą praktycznie wszystko, <laughs> naprawdę. I są mega, mega wygodne. Będą obecnie występować naprawdę w wielu sklepach. Kolejnym modnym typem, o którym chciałabym wspomnieć, są to torebki koszykowe. Jak sama nazwa wskazuje, są one w kształcie koszyka i również bardzo, bardzo pojemne, lansowane naprawdę na wybiegach wielu domów mody, więc będą absolutnym hitem tego sezonu. Torebkami, które stanowią totalny must have tego sezonu, są torebki z naszywkami, wielokolorowe, które będą naprawdę takim nieziemskim akcentem, jeśli chodzi o casualowe stylizacje. Zresztą, jeśli chodzi o naszywki, to będziecie mogły same wykonać właśnie rzeczy z naszywkami DIY, bo widziałam jakiś czas temu w Stradivariusie takie naprawdę nieziemskie komplety naszywek, które można po prostu wprasować bądź przykleić właśnie na torebkę czy na jakieś ubrania. Zresztą a propos ubrań, to występują naprawdę również ubrania z naszywkami, o których niestety zapomniałam wspomnieć w pierwszej części, więc mówię Wam tutaj otwarcie, ubrania z naszywkami, dodatki z naszywkami, wszystko co z naszywkami będzie mega modne i się znakomicie prezentować. Ostatnim typem, który chciałabym Wam tutaj opisać, są to torebki do ręki z rączkami. Nawet jeśli będą posiadały długi pasek, to raczej nie będzie on wykorzystywany, ponieważ kobiety w tym sezonie będą właśnie stawiać na takie torebki do ręki, zarówno średniej wielkości kuferki, czy takie większe szoperki. Przejdźmy do dodatków i tutaj pierwszą taką numer jeden na mojej liście rzeczą, o której chciałabym wspomnieć, jest bandana, czyli taka chusta, która była niegdyś bardzo, bardzo popularna i wraca do nas, naprawdę ciągle do nas wraca. Jeśli chodzi o bandanę, to możecie ją nosić naprawdę na milion różnych sposobów. Jeśli zastanawiacie się właśnie, w jaki sposób możecie z nią pokombinować, to zapraszam Was do obejrzenia jednego z moich ostatnich filmów na temat właśnie tego, w jaki sposób możecie nosić bandanę. Ja swoją właśnie z tego filmu granatową znalazłam w Stradivariusie za 15 zł. Widziałam również dostępną w H&M za dwie dyszki, więc są one naprawdę bardzo, bardzo tanie, a będą stanowiły znakomity dodatek. Kolejnym absolutnym hiciorem tego sezonu będą czapki z daszkiem baseballowe, zwane potocznie czapkami. Bardzo dobrze wiecie, jak są one potocznie nazywane, więc nie będę tutaj tego określenia przytaczać. Niemniej jednak będą one naprawdę absolutnym hitem, obecnie dostępne wszędzie, zarówno w sportowych sklepach, jak i właśnie w sieciówkach. Niektóre za śmieszne pieniądze, a będą stanowiły ciekawy, bardzo fajny akcent i będą potrafiły podrasować właśnie stylizację taką bardziej klasyczną czy casualową w taki sposób, że Ten sportowy akcent naprawdę świetnie ją przełamie. Kolejnym takim dodatkiem będzie tym razem coś na włosy, a mianowicie opaska w różnej postaci, zarówno materiałowa, jak i metalowa, jak i taka naprawdę bardzo zdobiona jakimiś kryształkami czy kolorowymi kamieniami. Dostępna naprawdę w wielu miejscach. Ostatnio widziałam bardzo ciekawą w Parfois, więc możecie tam zajrzeć, zapoznać się z ich asortymentem, co proponują właśnie na ten sezon. Opaska, no jak powszechnie wiadomo, stanowi naprawdę bardzo fajny dodatek, ale co kto lubi. Ja szczerze powiedziawszy za opaskami takimi bardzo strojnymi nie przepadam, natomiast jeśli chodzi o właśnie jakieś opaski materiałowe, to może się skuszę. Przejdę teraz do ostatniego elementu, który stanowi biżuteria. Jeśli chodzi o biżuterię, to będą występować w tym sezonie najbardziej, myślę, że popularne takie naszyjniki przy szyi, konkretne, albo właśnie takie, które były już widoczne w tym sezonie jesień-zima 2015-2016. Właśnie takie stricte tutaj na szyję, jakieś zakładane tasiemki i tak dalej, to będzie nadal bardzo, bardzo modne. Trend stanowić będą również takie mega obszerne kolczyki, które de facto nie muszą do siebie pasować. Było to właśnie lansowane na wybiegach w zeszłym roku. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy sprawdzi się coś takiego. Być może ja raczej na coś takiego nie postawię, bo wolę, gdy biżuteria jest skompletowana. Chyba że mówimy tutaj na przykład o jakichś napisach, które stanowią po prostu jakieś połączenie czy jakiś komplet, ale kolczyki totalnie różne od siebie, chyba ten trend do mnie, szczerze powiedziawszy, nie przemawia. W sklepach będzie właśnie dostępna obecnie biżuteria, która ma taki kształt figur geometrycznych, czy to okręgi, trójkąty, kwadraty. Będą występować zarówno bransoletki, naszyjniki, jak i kolczyki, czyli praktycznie wszystko. Wydaje mi się ten trend naprawdę dość ciekawą opcją i szczerze powiedziawszy myślę, że wiele z Was się właśnie skusi na coś takiego. I tutaj ostatnią rzeczą już, o której chciałabym wspomnieć, która będzie naprawdę hot, będą naszyjniki, które przechodzą przez całe ciało, zarówno przez klatkę piersiową, jak i przez plecy. Znakomite, jeśli chodzi właśnie o letnie wybory do kostiumu kąpielowego. Tego typu naszyjniki jeszcze na opalone ciało będą się prezentować po prostu genialnie. Natomiast jeśli chodzi o coś na rękę, to będą występować oczywiście bransoletki, które będą jednocześnie połączone z pierścionkami i będą one właśnie tutaj zakrywać całą naszą dłoń. Myślę, że ten efekt będzie równie ciekawy.
To już wszystkie informacje, które miałam Wam do przekazania na dziś. Myślę, że w ciągu tych właśnie dwóch części, dwóch filmów udało mi się tak w miarę w pigułce, pokrótce omówić te trendy, które będą nam właśnie towarzyszyły w sezonie wiosna-lato 2016. Dajcie znać, a propos których trendów jesteście na tak, a które mówicie takie stanowcze, konkretnie, zdecydowane nie. Jeśli ten film Wam się spodobał i myślicie, że będzie dla Was przydatny, zostawcie mi kciuka w górę. Natomiast wszystkich tych, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zachęcam do jego subskrypcji, tak abyście mogli być na bieżąco ze wszystkim, a w niedługim czasie na moim kanale pojawi się mnóstwo filmików z poradami, więc zachęcam Was do bycia na bieżąco, bo będziecie się mogli dowiedzieć naprawdę mega ciekawych rzeczy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!
Hold up.
How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down.